I
No, da się też w ten sposób. Ale Puma też przyjdzie.
ej, teraz ważne pytanie. Bardzo ważne. Ale to musisz też mamę w to włączyć, dobra? Dasz radę? To jest najważniejsze pytanie.
To?
Jeżeli się spytasz mamy, jaką ma miseczkę, to jesteś w klanie. I przyjdziesz i nam powiesz.
I nie ma żadnego pierdolenia, nie? Jak zapytasz, to jesteś od razu w klanie. Jak nam powiesz, bo jak zapytasz, to tam wiesz.
Idź się spytaj mamy, jaką ma miseczkę i nam powiedz. I już jesteś w klanie. Bo wszyscy chcą ciebie w klanie tutaj. To idź się jeszcze spytaj o to i kończymy przesłuchanie. No mów coś, Dawid, bo mówi, jak chcesz być w klanie, to musisz mówić, a nie do mnie pisać, czaisz?
No już kurwa.
Jak się spytasz mamy, co to jest miseczka i jaką ma miseczkę, to cię przyjmiemy do klanu.
Tak jakbyś poprosił o 5 złotych, więc lipy nie będzie.
No spytaj się, Boże, przecież to tak trudno. Kurwa, do mnie mówiłeś?
Kiko.
Cześć.
No, mówię ci.
A zobacz, jaki Morwit ma awatar, weź na niego naciśnij na TeamSpeaku i zjedź na dół. To jest on.
Zapoznaj się, to jest... Morwit to jest Mateusz, a Shizer to jest Dawid. Przywitaj się ładnie, Dawid.
Cześć.
Cześć Dawid. Co tam byłeś dzisiaj w przedszkolu?
Ej, Dawid! Ej, Morwit, wiesz...
Speszył się! <laughs> Ej, co on do mnie napisał? Czemu wyszłeś? Morwit mnie wkurza, mam 10 lat, a nie 5.
Albo powiedzieliśmy mu, że się dostanie
Zmienili.
Poczekaj,
do klanu, jak się spyta matki, jaką ma miseczkę i nam powie. <laughs> On powiedział, że nie wie, co to miseczka i nie chce dostać kary na kompa. Dobra, Dawid. To chcesz do klanu?
Tak.
No to super.
Dobra, to pakujmy się na serwer.
A...
Ale oni mają takie same VCL i CL mają takie awatary.
A masz wawę? Masz wawę na komputerze? Ej. Shizer.
No to jest Dawid, Shizer.
No to Dawid, masz wawę na komputerze? Na w majnie?
Miałem.
A.
Ej, chodźcie na serwer.
A to ci starsi zajebali? To wawę? Czy jak?
Nie, bo ja musiałem...
Bo co? Bo cię przycina.
Ale dzieci musiałem usiąść.
Aha.
Trzymaj głośniej, trzymaj dłużej guzik.
O, u nas wszystko jak w rodzinie zostaje. Śpiewaj.
Co w rodzinie, to nie zginie. Kto kuzynki nie wyrucha, nie poczuje się jak mucha, kurwa.
No. No widzisz, Harry już tu zaśpiewał nam teraz ty.
Były sobie kotki dwa.
Dawaj dalej.
Nie, musisz dalej. Co ty tak szybko piszesz, kurwa, oczy mnie bolą.
<laughs>
Boże. Nie macie co robić.
Weź zaśpiewaj weselny klimat, to od razu w klanie jesteś.
No.
Weselny klimat, weselny klimat.
Nie no.
Nie znasz słów.
Zaraz, weź mu, poślijcie mu linka na YouTubie.
O, widzisz, pisze ci już Steel. Śpiewaj. Śpiewaj tak, jak ci Steel pisze.
To niech mi całą napisze.
Nie po co?
Weselny klimat.
Nie czytaj tego.
Weselny klimat, wakacyjna przygoda, biały welon, biały welon, a w nim dziewczyna. Ona była ku i byla niedroga.
Jaki wakacyjne. <laughs> Patrz, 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 Dawid, poczekaj. Patrz, ja ci puszczę coś. I śpiewaj razem z muzyką. Dawaj.
Harry to idiota jest. Weselny klimat, tak się zaczyna.
Klimat.
Cicho, śpiewał już. Śpiewaj, Dawid.
No śpiewaj.
No dawaj, dawaj.
Przerwałem ci, nie chcę, śpiewaj już. Wolną masz scenę.
Od początku sobie pójść i dawaj.
No. No dawaj, Dawidek.
Czekajcie, niech przesłucha.
Dobra, chuj w dupę.
Weselny klimat, klimat,
No dawaj, dawaj.
Co tak marnie?
klimat.
No.
No dawaj. Tak jak leci, śpiewaj.
Fokus, ja już to mam, więc spoko.
Dobra.
Hej Harry, odpisz.
Prześlijcie mi ten spiku.
Co na TeamSpeaku?
Tekst?
No, ten cały tekst.
A, tekst chcesz, okej.
Śpiewam.
Dawaj, lecisz.
O, dzięki, czekaj.
Tam masz 5 razy ten tekst, wiesz.
Weselny klimat, tak się zaczyna. Jest biały welon, a w nim dziewczyna. Strumienie wódki i trochę wina. Zażnięta świnia. Ty bit. Dajcie weselny klimat. 5, weselny, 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 weselny. Weselny klimat, tak się zaczyna. Jest biały welon, a w nim dziewczyna. Strumienie wódki i trochę wina. Zażnięta i coś tam, coś.
Dawaj niżej, tam gdzie jest jedynka, bo tam jest ten.
Weselny klimat, tak się zaczyna. Jest biały welon, a w nim dziewczyna.
Od jedynki dajesz.
Strumienie wódki.
Od jedynki.
Czego?
Od jedynki tam masz.
Od jedynki.
Od jedynki, tam masz
Tam jest jedynka i nawias.
Lecą już cygańskie hity, był początek
jedynkę.
Lecą już cygańskie hity, był początek za znakomity, bo tańczyła para młoda, więc przy stole
znakomity.
Był początek.
się...
Nie przerywaj.
Cicho bądź. Siedzieć szkoda, skończa Stefan i Tereska i sukienka jej niebieska, ale ciekawe jak.
Ale ty nie śpiewasz, czytasz to, a to trzeba śpiewać.
Polej, polej z tej butelki, a przyłączę się. Weselny klimat, tak się zaczyna, weselny klimat, tak się zaczyna. Przyszła pora na rodziców, co nie bali się kredytu. Niech zabłysną na parkiecie zdrowego pierwszego, drugiego, trzecie. Dzięki nim cała zabawa, więc należą się im się brawa. 100 lat, 100 lat, gorzko, gorzko, świąt wiruje. Czekajcie.
Kto?
Ja teraz. Lecą już cygańskie hity, był początek znakomity, bo tańczyła par...
No on.
On lepiej śpiewa ode mnie. Chuj w dupę.
Szczerze.
Dobra.
Przyszła pora na rodziców, co nie bali się kredytu, niech zabłysną na parkiecie zdrowe pierwsze, drugie, trzecie, dzięki nim cała zabawa, więc należą im się brawa.
Dajcie mu łore łore na traktorę.
100 lat, 100 lat, gorzko, gorzko, świat wiruje. Czekajcie, bo się zgubiłem.
No dobra, śpiewaj łore łore.
Spoko. Ej, teraz...
Dawaj do bitu teraz.
Co?
Zaraz weź puść piosenkę i razem z piosenką.
Ale to drugie teraz?
Ogólnie wszystko.
Przyszła pora na... To już śpiewałem. Od początku.
Wszystko z piosenką śpiewaj. Tak jak w piosence.
Weselny klimat, weselny klimat, weselny klimat, weselny klimat. Weselny klimat, tak się zaczyna, jest biały welon, a w nim dziewczyna. Strumienie wódki i trochę wina, zarżnięta świnia. Weselny klimat, tak się zaczyna, jest biały welon, a w nim dziewczyna. Strumienie wódki i trochę wina, zarżnięta świnia. Lecą już cygańskie hity, był początek znakomity, bo tańczyła para młoda, więc przy stole siedzieć szkoda. Skończa Stefan i Tereska i sukienka jej niebieska. Polej, polej z tej butelki, a przyłączę się. Weselny klimat, tak się zaczyna. Weselny klimat, tak się zaczyna. Przyszła pora na rodziców, co nie byli, to bali się kredytu. Niech zabłysną na parkiecie zdrowie. Pierwsze, drugie, trzecie, dzięki nim cała zabawa, więc należą im się brawa. 100 lat, 100 lat, gorzko, gorzko, świat wiruje.
Dobra, dobra, dobra. Teraz nam zarapuj troszkę do tego bitu.
Ale jak?
Normalnie.
Czyli
Mówisz yo yo.
muszę...
Ej. Dawid.
Tak.
Czemu nie lubisz Morwida?
Nie wiem.
<laughs> Jak to nie wiesz?
Nie je.
Czym cię zdenerwował? To idzie na Euro, jest Tiger Town.
Zaraz ja idę.
I gra Spidey. Może spytamy się o Wara.
Shizer, grasz z nami?
Tak.
Będziesz ownił?
Chyba.
Będziesz zabijał wszystkich? No. Dobrze.
A orasz ole na traktorę?
To?
A gdzie mieszkasz? Na wsi czy w mieście?
A mogę powiedzieć ja w ten miasto?
No, możesz.
No możesz.
Ostrów Wielkopolski.
Ostrów.
A za jakim klubem piłkarskim jesteś?
Lech Poznań.
O kurwa, wpierdol masz.
Nie, coś ty.
W tubę, przyjadę do ciebie, idzie, będę w tubę lał.